Cześć, dzisiaj zdobycze z otwarcia nowej Bigi w Krakowie. Tutaj była piękna kamizelka z Zary, bawełniana muślinowa bluzka, przepiękna i tutaj lniane cudo, przesuper kolorze, w modnym kroju, bardzo fajna wiskozowa bluzeczka w modną panterkę i znowu lniana pistacjowa koszula w super modnym kolorze, świetna koszulka z bardzo fajnym wykończeniem w modny wzorek i wiskozowa sukienka w przecudownym stylu i kolorystyce. Kolejna wiskozowa, tym razem na ramionczkach w stylu boho i przepiękna bawełniana w taki modny, nowoczesny wzór i w pięknej kolorystyce sukienka. Cudowna sukienka płaszcz afrykańska z bawełny w przepięknym stylu, po prostu zachwyciła mnie, wygląda jak motyl jakiś egzotyczny. Cudowna wiskozowa sukienka w też bardzo fajny opartowski wzór, można stylizować z paskiem w modnym stylu. Tutaj super kurtka bawełniana do tego w takim pudełkowym, modnym kroju i piękny kombinezon z wiskozy, który został dla mnie.